Jesteśmy w Dzierżoniowskim Ośrodku Kultury. Dzisiaj ważne wydarzenie dla nowoczesnego Dzierżoniowa Dariusza Kucharskiego, dla mojego stowarzyszenia, z tego względu, że rozpoczynamy oficjalnie kampanię wyborczą do wyborów samorządowych, które się odbędą 7 kwietnia tego roku. Dzisiaj właśnie chcę zaprezentować mój cały zespół, pełną drużynę, czyli 29 kandydatów na radnych i kandydata na burmistrza oczywiście, którym jestem. Chcemy też pokazać taki ogólny kontekst naszego programu na kolejną kadencję, który proponujemy wyborcom. No i oczywiście kwestia przedstawienia kandydatów, przedstawienia tego programu i przekazania mieszkańcom, wyborcom, wszystkim gościom, którzy dzisiaj nas odwiedzą. Chcemy pokazać, że jesteśmy silni, mamy pomysł, mamy koncepcję działania, mamy chęć funkcjonowania w Dzierżoniowie przez kolejne 5 lat, a przede wszystkim mamy pomysł na nowoczesny Dzierżoniów. Ten pomysł, który już realizuję przez 5 lat, właśnie jeszcze jedna kadencja potrzebna jest, żeby dopełnić te wszystkie założenia, które zostały rozpoczęte w 2014 roku, kontynuowane po kampanii w 2018 roku. No i jak mówię, jeszcze te 5 lat jest potrzebne po to, żeby dopiąć te wszystkie założenia, które rozpoczęliśmy i chcemy je zrealizować w całości.
Reprezentuję okręg numer 2. Jestem radnym obecnej kadencji. W mijającej kadencji udało się wiele dobrego zrobić w mieście Dzierżoniowie dzięki współpracy wszystkich radnych. Nasz okręg też się mocno zmienił, szczególnie osiedle Tęczowe. W zbliżającej się kadencji, o ile będzie mi dane być radnym, w co bardzo wierzę i liczę na Państwa głosy, będziemy modernizować przedszkole publiczne numer 7, drogę wjazdową na osiedle Złote, ścieżkę rowerową przy wyjeździe na Świdnicę i chcemy ogólnie zmieniać całe nasze otoczenie. Ja osobiście chciałbym się skupić na współpracy z organizacjami pozarządowymi. Jest mi to bardzo bliskie, bo w kilku tych organizacjach czynnie pracuję, ale też chciałbym właśnie zmieniać estetykę, dbać o estetykę miasta i zająć się też tą rewitalizacją i infrastrukturą drogową.
Program będziemy opierali na trzech takich filarach. Pierwszy filar Dzierżoniów dla mieszkańców, bo uznajemy, że tutaj właśnie mieszkańcy stają się najważniejsi już po tym takim okresie jakby Potrzeby wykonania wielu, wielu inwestycji infrastrukturalnych. Teraz po prostu trzeba inwestować w ludzi i to w ludzi tych od najmłodszego wieku, czyli od momentu urodzenia się, dzieci, które uczęszczają do żłobka, przedszkoli, później szkół podstawowych i szkół średnich. Drugi filar to oczywiście Zielony Dzierżoniów i tutaj chcemy wyjść naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców naszego miasta, żeby właśnie Dzierżoniów stawał się coraz przyjemniejszy, milszy i dla oka, ale też dla zdrowia. Chcemy zlikwidować oczywiście maksymalnie te wszystkie kopciuchy, które jeszcze nam doskwierają, ale też zrewitalizować wszystkie parki, wszystkie tereny zielone. Jestem przekonany, że te 5 lat to jest wystarczający okres, żeby właśnie takich działań w Dzierżoniowie dokonać. Oczywiście nowe nasadzenia i estetyka miasta, bo chcemy, żeby nasze miasto było coraz piękniejsze. A ten trzeci filar, jak zwykle, inwestycje dla Dzierżoniowa, czyli to wszystko, co nam potrzebne jest, żeby tutaj żyło się bezpiecznie, wygodnie, zdrowo, czyli budownictwo mieszkaniowe, drogi jak zwykle, właśnie parki, renowacja budynków, więc wszystko to, co robię przez 10 lat, teraz jakby kompensuję w te trzy filary i w tych trzech filarach chcę zawrzeć, czy chcemy zawrzeć właśnie te działania, które planujemy w następnej pięciolatce wykonać.
Reprezentuję okręg wyborczy numer 2. Dalej zamierzam działać w Komisji Edukacji i Spraw Społecznych, o ile będę miał taką przyjemność i taki zaszczyt. Ta komisja ma za zadanie wpływać na rozwój edukacyjny mieszkańców, ale nie tylko taki stricte w szkołach, ale też i sportowy. A w związku z tym, że ja wywodzę się z takiego środowiska sportowego, a uważam, że sport ma bardzo duży wpływ na kształtowanie młodych charakterów, to tak. Uważam, że ta działka jest bardzo mocna. Tak samo współpraca z organizacjami pozarządowymi, czyli wszystkie inicjatywy, które mieszkańcy biorą na swoje barki i nie liczą na kogoś z zewnątrz, tylko po prostu biorą sprawy w swoje ręce i ja chciałbym im pomagać w tym, ponieważ są tak szeroki zakres różnych zainteresowań, działalności, że my tak naprawdę wiemy, co chcemy najlepiej i ja chcę po prostu ludziom to umożliwić.
Listy mamy bardzo zróżnicowane. Ja się bardzo cieszę, że jest cały przekrój wiekowy społeczeństwa. Mamy młodych ludzi dwudziestokilkuletnich, mamy ludzi 30-40-letnich, ale są też seniorzy. Średnia wieku naszych kandydatów to jest 46 lat. Różne zawody, różne profesje, więc daje to gwarancję, że po prostu w każdej dziedzinie rozwoju, funkcjonowania miasta będziemy mieli fachowców, ludzi, którzy będą wiedzieli, o czym rozmawiamy, będą wiedzieli, czego oczekują mieszkańcy. Jestem przekonany, że ta drużyna jest drużyną znakomitą, najlepszą, jaką mogłem wybrać, także bardzo dziękuję za to, że osoby się zdecydowały, a jakie to osoby, to dzisiaj właśnie na dzisiejszej konferencji i w materiałach już, które będziemy publikowali od dzisiaj oficjalnie szczegółowo przekażę.
Jestem już radną dwóch kadencji, czyli to jest prawie 10 lat. Myślę, że mieszkańcy Dzierżoniowa widzą gołym okiem, jak zmienił się przez ten czas nasz Dzierżoniów.
Mamy wiele jeszcze ciekawych propozycji dla mieszkańców. Przebudowa basenu krytego, odkrytego, infrastruktura drogowa. W najbliższym czasie będzie ulica Kilińskiego, Osiedle Słoneczne, ulica Słowiańska. To mówię o okręgu numer 3, który reprezentuję. Od 10 lat współpracuję z Dariuszem Kucharskim. Mam nadzieję, że teraz też uda mi się dostać do Rady Miejskiej Dzierżoniowa, zostać radną. Dzięki temu będę mogła realizować swoje pomysły. Zachęcam do głosowania, do wzięcia udziału w wyborach samorządowych. Myślę, że frekwencja będzie taka sama jak i w parlamentarnych.
Mam takie założenie, że nie da się zarządzać zza biurka, tylko z ratusza. Państwo zauważyliście chyba przez te 10 lat, że jestem w terenie, jestem na inwestycjach, jestem na spotkaniach z mieszkańcami, organizuję takie spotkania, nie boję się rozmów z ludźmi, zapraszam do trudnych tematów i jak najbardziej w tej kolejnej kadencji takie same założenia chcę poczynić i tak jak pan zauważył, redaktor, być blisko ludzi, być z ludźmi, bo to na tym się opiera w ogóle samorządność i to prowadzenie naszej małej takiej ojczyzny, żeby być w trakcie 5 lat, nie tylko w trakcie kampanii wyborczej, właśnie tak jak dzisiaj wśród wyborców, ale przez całe 5 lat trzeba być, rozmawiać, wysłuchiwać i realizować działania, które nawet wynikają w trakcie całej kadencji, nie tylko w kampanii wyborczej.
Wybrałam Nowoczesny Dzierżoniów, gdyż jest to stowarzyszenie, które bardzo mi odpowiada pod względem rozwoju tego miasta. Miasto, które służy przede wszystkim mieszkańcom. Praca z burmistrzem jest bardzo ważna, gdyż możemy wymieniać swoje poglądy, swoje rozwiązania. To jest oczywiście najważniejszy aspekt. Dzierżoniów się bardzo zmienia, zmieniał i będzie zmieniać. Jako radna chciałabym przede wszystkim zmodernizować schronisko azyl dla zwierząt oraz pomóc w budowie boiska przy 11 listopada dla dzieci.
To bardzo istotne, żeby burmistrz miał większość w Radzie Miejskiej, bo bardzo trudnym sytuacją, chociaż takie zdarzają się w Polsce, byłoby to, że burmistrz jest z jednej opcji, a ma przeciwko sobie większość Rady. No wtedy trudno ustalać budżety, przyjmować ważne, konkretne uchwały, ale jestem przekonany, mam doświadczenie, właśnie wiem zresztą z naszych tutaj list, że osiągniemy dobry wynik wyborczy, natomiast też mam taką nadzieję, że nasi partnerzy, czyli tutaj listy Komitetu Koalicji Obywatelskiej, listy Obywatelskiego Bloku Samorządowego też mają dobrych kandydatów. Myślę, że też kilku radnych wprowadzą do Rady Miejskiej i tak jak mówię tutaj w tej konstrukcji mam nadzieję, że będziemy w przyszłej kadencji w Radzie Miejskiej Będziemy właśnie w koalicji rządzącej, nie w opozycji.
Dlaczego Nowoczesny Dzierżoniów? Ponieważ stoję murem za obecnym szefem Darkiem Kucharskim. Uważam, że burmistrz to nie jest osoba wszechwiedząca, to przede wszystkim jest dobry menadżer, który potrafi zarządzać ludźmi. Ja jako radny wiem, że nie muszę się znać na wszystkim. Ja służę Radzie w zakresie mojej wiedzy i mojego wykształcenia, natomiast zadaniem burmistrza jest to, aby umiejętnie dobrał swój skład i razem z nimi po prostu patrzył w skład i żeby wszyscy uwierzyli w jego wizję, tak jak ja wierzę, po prostu. Dlatego Nowoczesny Dzierżoniów Dariusza Kucharskiego i ja, okręg numer 2, pozycja numer 2. Dziękuję za głosy.
Proszę Państwa, 7 kwietnia ten najważniejszy moment, czyli wybory samorządowe. Zapraszam do uczestnictwa. Przede wszystkim to jest pierwszy warunek, żeby pójść na te wybory, zagłosować. Każdy zagłosuje według swojego sumienia. Ja oczywiście zapraszam na głosowanie na moją osobę jako kandydata na burmistrza i radnych z Komitetu Nowoczesny Dzierżoniów Dariusza Kucharskiego. Daje to gwarancję stabilizacji rozwoju Dzierżoniowa.
Can be wrong. Take my heart and make me strong, baby. 'Cause you're simply the best. Yeah, better than all the rest. Oh, better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart, and I hang on every word you say. Yeah. Oh, tears apart. No, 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 no. Baby, I would rather be there.